Dzień dobry dzieci. Dzisiaj filmu o fizyce nie będzie. Będzie film o takiej oto matematyce. Żeby to rozwiązać, zapiszę równania z tablic. Równanie na S i równanie na V. Muszę się tylko zastanowić, czy tu jest szybkość początkowa. Bo jeśli jej nie ma, to pominę ją w równaniach. I teraz jest dobry moment na to, żebyście zrobiły sobie pauzę i spróbowały sobie same odpowiedzieć na to pytanie. Czy w tym ruchu jest niezerowa szybkość początkowa? I odpowiedź jest. Musi być, bo gdyby była zerowa, to zwiększenie jej n razy nic by nie zmieniało, bo to dalej byłoby zero. I ruch nie był przyspieszony, byłby jednostajny, w zasadzie to byłby spoczynek. Bo początkowa zerowa szybkość zwiększona dowolną ilość razy nadal jest zerowa. Czyli zerowa być nie mogła, w równaniach szybkość początkową muszę uwzględnić. No to równanie na drogę. S. Szybkość początkowa razy czas i dodać at kwadrat przez 2. Teraz równanie na v. Szybkość końcowa, czyli nv, to szybkość początkowa, dodać przyspieszenie czas. I to by było na tyle. Z tego układu równań powinno udać się rozwiązać. Tu nic więcej się nie dzieje. To teraz przyjrzę się danym i szukanym. Dane na zielono. To tu jest dane. I to tu. I to też. Szukane A. Sprawdzam, czy aby na pewno to są maksymalnie dwie niewiadome, bo jeśli są trzy, to to jest nierozwiązywalne. Ale widzę, że są dwie, bo niewiadome jest A i V. V nie jest szukane, więc wyznaczę sobie V z jednego z tych dwóch równań, wstawię do drugiego i to chyba załatwi sprawę. Prościej V będzie wyznaczyć stąd. Chociaż może szybciej byłoby rozwiązać całość, gdybym wyznaczył stąd, ale nie mam czasu tego sprawdzać. To tak, to V na lewo i od razu jako wspólny czynnik przed nawias. W nawiasie n odjąć 1. I to jest równe AT. Stąd V, które wcale mnie nie interesuje, to AT przez n odjąć 1. No to teraz tak wyrażone V wstawię sobie tu i zobaczę, co z połączenia tych dwóch równań się narodzi. Może z racji świąt będzie to dzieciąteczko w żłobie, ale wątpię. S równe to razy to. Czyli biorę to tutaj. A tylko dobrze, jakbym napisał, że S równe coś tam, nie? I dodać to. Wygląda nieźle w tym równaniu. Jedyną niewiadomą jest A. Ale przed nawias wyłączę AT kwadrat, bo się powtarza w obu.
No i stąd A to będzie S podzielone przez te rzeczy, które stoją przy A. Długa kreska, bo sporo tego towaru tu. Gdyby były dane liczbowe, to bym to tak zostawił, bo w kalkulator naukowy spokojnie sobie wpiszę coś takiego, ale że to są literki, to pewnie autorzy oczekują ode mnie odrobiny algebry i pewnie w odpowiedziach to jest sprowadzone do wspólnego mianownika. To wezmę, sprowadzę w chynot. Ten wspólny mianownik to będzie 2 n odjąć 1. Tu będę miał dwójkę, a tu n odjąć 1. Dobra, w ostatnim kroku zamiast dzielić przez to, pomnożę razy odwrotność tego. S przez t kwadrat zostaje tak jak jest i mnożę to razy 2n odjąć 1 przez n dodać 1. No i dla większej kultury zapisu tą dwójkę rzucę tu, wtedy tu nie będzie nawiasów, będzie lepiej wyglądać. 2s przez t kwadrat, n odjąć 1, n dodać 1. Kontrolnie pozerkam sobie jeszcze na odpowiedzi. Oto oni, ci odpowiedzi i no to jest to samo. Tu jeszcze chciałem zwrócić uwagę na uczone słowa, prawo ruchu. Nie wiem, o co chodzi, bo mi to wygląda na wzór na drogę w ruchu jednostajnie przyspieszonym. Ale prawo ruchu brzmi bardziej uczenie, więc wiadomo, tak musiało być napisane. The end. Koniec lekcji rozwiązywania układów równań metodą podstawiania. Mam nadzieję, że bawiłyście się jako tako.